KlopBabcia. Poradnik pstryk. Jak wyjść z łazienki? No, żeby wyjść z łazienki, trzeba mieć łazienkę. No to ja właśnie mam. I teraz tak, próbujemy wyjść z tej łazienki. W którą stronę wyjść z łazienki? Na przykład w tę idziemy? Ja nie wiem, no w tę idziemy stronę. No to tutaj... No chyba nie ma wyjścia w tę stronę. A tu? A tutaj mamy... Tu też nie ma wyjścia, to tam. O, chyba tam będzie... Tak, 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 to są drzwi. Słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, ale przez drzwi można wyjść. No więc mam tu drzwi i postaram się wyjść. Jak tu wyjść? Chyba tak. Coś takiego tu mamy. To jest klamka. O, klamka. No i wychodzę z łazienki, słuchajcie. Słuchajcie, wychodzę z łazienki. Wyszłam z łazienki. Zamykam drzwi od łazienki. No nie zamknę całkiem, bo mnie w ogóle nie będzie widać. Także pozdrawiam Was w ten dzień dzisiejszy, Święto Trzech Króli. Chciałam, żeby było troszkę śmieszniej, a nie już tak świątecznie, bo te święta to już mi tak bleee.